Cześć wodniki, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście, dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje. Kochani, bardzo dziękuję, że byliście ze mną przez całe dwa tysiące dwudziesty trzeci. Mam nadzieję, że będziecie ze mną też przez całe dwa tysiące dwudziesty czwarty. Myślę, że to jest wasz rok w ogóle. Moje kochane wodniki, tarot ogólny na nowy rok, na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pamiętajcie, będzie to ogólne <laughs> czytanie. Bierzcie z tego tylko co najlepsze, słuchajcie swojej intuicji. Wiem, że ją macie, przyglądajcie się kartom. Kochani, bierzcie co najlepsze z tego czytanka. Talie są przygotowane, główna, druga główna i dopowiadająca. Kochani, z głównej talii będziemy wyciągać energię główną waszą na ten rok i ostatnią kartę, słuchajcie, wynik rady, komentarz. Z drugiej głównej <laughs> będziemy wyciągać karty na każdy miesiąc roku. dwanaście kart układamy rzędami. Kochani, i patrzymy, patrzymy w przyszłość, w daleką przyszłość. Moje kochane wodniki, wszystkiego dobrego na nowy rok. Dobra, poproszę energię główną dla wodnika na dwa tysiące dwudziesty czwarty. dwa tysiące dwudziesty czwarty. Uhuhu, cztery buławy, a nie mówiłam, że to jest wasz rok? <laughs> Kochani, cztery buławy, zadowolenie, celebrowanie, budowanie stabilizacji, utrzymywanie stabilizacji, podbudowy-, podbudowywanie stabilizacji. W ogóle praca z domu, koło domu, kochani, y, zmiana miejsca zamieszkania. Może jakiś wodnik będzie jechał za granicę, wyprowadzał się. Może jakiś wodnik będzie zmieniał swój dom, remont przeprowadzał, bądź jakieś ogrody, ogród, remont, og-, remont ogrodu, kochani. Królowa buław tutaj u spodu, czyli będziecie, słuchajcie, skutecznie działać nad budowaniem waszej stabilizacji w przyszłym roku. Yy, super, kochani, czwórka buław daje nam mnóstwo okazji do celebrowania, spotykanie się z najbliższymi, yy, naszymi, a też mogą być, słuchajcie, wodniki, jesteście wodniki, pewnie wasi przyjaciele, to jest wasza rodzina. Kochani, to jest to, to jest celebracja, wspaniały, wspaniały rok. A nie mówiłam, że będzie wspaniały rok? <laughs> Wodniki, super, czwórka buław, bardzo mi się to podoba. Kochani, jedziemy, jedziemy ze styczniem. Co tam w styczniu? Styczeń dwadzieścia cztery dla wodnika, styczeń dwadzieścia cztery dla wodnika, styczeń dwadzieścia cztery, wodnik, kochani, energia główna na ten miesiąc. Uuu, a, a, niby wypad, ale nie wypad, nie biorę. Uuu, królowa pentakli, podoba mi się to. E, w ogóle piękna ta królowa pentakli, pomyślałabym, że to jest królowa buław i piątka kielichów. Kochani, tutaj wychodzicie z, z jakiejś, chciałam powiedzieć, z żałoby. Niekoniecznie musi to być żałoba. To mogą być jakieś takie sytuacje nieprzyjemne, y, związane z przeszłością, z członkami naszej rodziny, z przeszłości, ale niekoniecznie i generalnie takie, słuchajcie, patrzenie na rozlane kielichy idzie w zapomnienie. Kochani, wy będziecie się skupiać na tym, co jeszcze macie. Królowa Pentakli mówi o tym, że kasa się zgadza, zdrowie się zgadza, y, wydajemy pieniądze, ponieważ mamy wydatki, które są rozsądne, czyli słuchajcie, nie łazimy i nie, Nie chodzimy po sklepach i nie wydajemy pieniędzy na głupoty, tylko na takie, słuchajcie, na takie rzeczy, które nam się przydadzą. To jest, słuchajcie, wielka praktyczność tutaj. Królowa Pentakli też, słuchajcie, aha, kasa jej się zgadza, także słuchajcie, może właśnie, jeśli ktoś z Was czeka na jakieś wypłaty, niewypłaty, przy, bonusy powiedzmy, przychodzą one w, teraz w styczniu. Kochani, generalnie Królowa Pentakli, super energia, będziecie, będzie Wam się chciało, będzie Wam się też chciało pracować, powiem Wam szczerze, <laughs> to dobrze, co? E, luty, luty dwadzieścia cztery, co tam u Was, kochani, w lutym? Luty dwadzieścia cztery dla wodnika. dwadzieścia cztery dla wodnika. Król kielichów, super, ale macie fajne karty, kochani. Król kielichów, łapanie dystansu. A, może jakiś, ym, może właśnie, może wodnik, dobra, luty. Luty wodnik, może ktoś z Was będzie miał urodzinki. Ach, w styczniu też możliwe. E, I tutaj mamy może jakiś wyjazd, ktoś będzie z Was, słuchajcie, gdzieś wyjeżdżał, złapać, odetchnąć, złapać dystansu do problemów, złapać dystansu do różnego rodzaju sytuacji. Kochani, Król Kielichów na drugi, na, na, na luty mówi mi o tym, że łapiecie, słuchajcie, dystansu, dystans do problemów, że dobrze się czujecie, że te emocje są okej, słuchajcie, bo ten król się czuje dobrze, on się czuje cool, ale też z tym, i wiecie co? Właśnie, luty, wy jesteście wodnikiem, Pluton w wodniku. Wszelkie problemy, które mieliście, słuchajcie, uważam, związane z, z urzędami, związane z instytucjami, związane z tym, słuchajcie, z kozioroż, koź, ze sprawami kozioroż, koziorożca, idą w oddalenie, zamykają się, zostają oddalone od Was i to sprawia, że czujecie się dobrze w lutym, moje kochane wodniki. Dobrze to wygląda. Też może być jakiś wyjazd, wyjazd gdzieś daleko. Yy, dobra, kochani, marzec, marzec dwadzieścia cztery. Marzec dwadzieścia cztery dla wodnika, marzec, marzec, maziec dwadzieścia cztery dla wodnika. Co tutaj mamy? Siła, ale macie karty. A nie mówiłam, że to będzie wasz rok? Wow, kochani, siła. Jeśli w marcu będziecie czuli się tak se, przejdziecie przez to. <laughs> Siła, wow, kochani, ósemka buław. Może tak będzie, że będziecie gdzieś jechać, słuchajcie, też na wakacje, na jakieś, na jakieś, też mogą być to, słuchajcie, spotkania handlowe albo spotkania takie biznesowe tutaj, słuchajcie, z tymi buławami w marcu, ale generalnie, słuchajcie, tutaj jest sukces. Tutaj mamy we, ogromną siłę wewnętrzną, to jest wielka moc, słuchajcie, w nas, ale też energia ze świata nam sprzyja, słuchajcie, w marcu. Cokolwiek chcecie, kochani, yy, osiągnąć w marcu, dacie radę. <laughs> Kochani, naprawdę, niech otwórzcie głowę na różnego rodzaju pomysły, ósemka buław tutaj, i wdrażajcie to. I powiem Wam tak, że macie super czytanie na super kartę, macie ten pierwszy kwartał, macie, myślę, że będzie spoty- dużo spotykania się z różnego rodzaju ludźmi, też z ludźmi, którzy są na stanowisku, którzy mogą Wam w czymś pomóc, ale powiem Wam tak, super przed Wami jest ten pierwszy kwartał. Dacie radę przejść przez, jeśli będą trudności, one, te trudności, to po prostu nawet ich nie zauważycie, tak Wam powiem, kochane moje wodniki. Myślę, że to będzie dobry, dobry kwartał. Zobaczcie, Królowa Pentakli, Król Kielichów. Tutaj na przykład, jeśli macie problemy, dobra, dam Wam przykład, macie problemy finansowe, oddalają się one. Macie problemy, słuchajcie, ze zdrowiem, oddalają się one od Was. Macie, słuchajcie, problemy w pracy, oddalają się one od Was. Chcecie awans? Jest awans. Słuchajcie, przy sile nie ma mocnych <laughs> na nas. Król Kielichów i Królowa Pentakli. Nie, kochani, super, macie pierwszy kwartał. Działajcie, kochani, wykorzystajcie, wykorzystujcie tą energię. Macie dwadzieścia lat na działanie. <laughs> Teraz się zaczyna. Dobra, kwiecień. Kwiecień co na wiosnę, początek nowego roku astrologicznego. I tu mamy sprawiedliwość. Ale macie, kurde, ale macie karty. Dziesiątka buław. Kochani, tutaj tak, albo będzie trzeba odpoczywać, bo tutaj ta siła czasami się pojawia, jak na przykład nie domagamy, nasz organizm nie domaga, ale my z tego wychodzimy i trzeba będzie może odpocząć tutaj przy tej sprawiedliwości, ale też, słuchajcie, sprawiedliwość mówi, że może będziecie mieli do czynienia z wagą, jakaś ważna rozmowa z wagą, niekoniecznie. Tutaj może chodzić o to też, że jakaś sprawa Wam odejdzie. Jeśli wodnik ma sprawę jakąś, słuchajcie, albo z urzędami, albo z wymiarem sprawiedliwości, cokolwiek to jest, jakieś instytucje tutaj, może urząd podatkowy, to Wam się klaruje, ok? To Wam się klaruje i to Wam odchodzi od Was. Macie ileś tam obowiązków, słuchajcie, i od kwietnia jeden Wam odchodzi, jakaś jedna sprawa Wam od tego od, od, odchodzi. Super, kochani. I tak jakby jakaś sytuacja karmiczna też się zamykała właśnie tutaj od kwietnia. Wow, super, słuchajcie, kochani, sprawiedliwość zawsze dobrze nam wróży w takiej tutaj, w takiej pozycji. Cokolwiek chcemy, żeby do nas przyszło, przychodzi. Oczywiście wiecie, że to jest też energia karmy, energia tego, co włożyliśmy w przeszłości, do nas przychodzi i ja wierzę, że Wy, kochane wodniki, wkładaliście tylko dobre rzeczy. I tę dob- dobrą energię, ta dobra energia do Was wraca. Dobra, maj dwadzieścia cztery dla wodnika. Maj dwadzieścia cztery dla wodnika. Rycerz buław. Ok, kochani. I ósemka kielichów. Tutaj może chodzić o to, że będziecie gdzieś wyjeżdżać. Zaraz sprawdzimy tego rycerza buław. Będziecie wyjeżdżać, może, bądź planować wyjazd gdzieś za granicę. Bądź generalnie, słuchajcie, odchodzić od jakichś sytuacji, które Wam nie służą.
Dopowiedzmy tego rycerza buław. I kochani, tutaj w maju wodniki, uwaga na lwy, ba, lwy, barany, strzelce, bo ten rycerz buław to taki jest, on przychodzi w nasze życie, ale też wy możecie być w tej energii rycerza buław i niechcący można coś tutaj zepsuć z tym rycerzem buław. Wiecie, na początku wydaje się, że jest fajnie i w ogóle, a tak naprawdę do niczego to nie prowadzi, bo szybko się spalamy. Rzeczywiście, to mogą być, słuchajcie, przychodzić jakieś wyznania od jakiegoś tutaj, kochani, od kogoś. <laughs> No, wyznania. Trzy pentakle. Ktoś może tu wam, słuchajcie, obiecywać, yy, obiecywać budowanie fundamentów różnego rodzaju. Król pentakli, królowa pentakli, ale kochani, to ja bym to przyjęła. <laughs> Ja bym to przyjęła przy tych kartach dopowiadających, czyli że będą fundamenty. Mamy tutaj parę, mamy królowe, pen, królową pentakli, króla pentakli, generalnie wow, kozio, wow, wodniki, tutaj taka energia ziemska, właśnie chciałam powiedzieć koziorożca, koziorożca, koziorożcowa, właśnie tak. Rycerz kielichów coś nam przynosi, przynosi nam różnego rodzaju oferty, kochani, tutaj przy tej trzy, trójce pentakli, oferty pracy, współpracy, kooperacji, budowania czegoś razem, budowania fundamentów stabilnych i królowa pentakli, która temu przyświeca. Może będzie trzeba wydać jakąś kasę, także słuchajcie, jak ktoś Was będzie prosił o kasę, uwaga, komu tą kasę dajemy. I myślę, że Wy będziecie uważać, tu taka energia tej królowej pentakli, my, ona patrzy na co, na co kasa leci. I ten rycerz buław, powiem Wam szczerze, żeby uważać z decyzja, decyz-, podejmowaniem decyzji w maju, ok? Żeby nie lecieć, wiecie, huzia na juzia, tylko żeby, słuchajcie, kochani, przemyśleć sytuację. Dobra, ale i tak, słuchajcie, fajna jest to energia. Energia buławowa. Także nie ciężka, nie ciężka. Okej, kochani, czerwiec, czerwiec dwadzieścia cztery, czerwiec dwadzieścia cztery. Dla wodnika. Uuu, diabeł w czerwcu, kochani, tu jakieś pokuszenie będzie i gwiazda. Ym, kochani, tu albo idą, albo idzie do Was jakaś kasa, która jest spełnieniem Waszych marzeń, bądź słuchajcie, od, odrywacie się, yy, uwalniacie się, uwalniacie się od sytuacji, która Wam ciąży. Uda Wam się spłacić kredyt, ktoś Wam coś spłaci, jakaś kasa do Was idzie, wodniki, yy, i generalnie idziecie ku, to jest czerwiec, może zakończenie roku <laughs> szkolnego dla kogoś. Generalnie, słuchajcie, uwalniacie się od czegoś, uwalniacie się od obowiązków, idziecie ku spełnianiu marzeń, idziecie ku lepszemu. Bardzo dobrze to wygląda. Ale też, słuchajcie, uwalniacie się od jakichś toksycznych sytuacji i może od jakichś takich złych nawyków. To jest czerwiec. I, do, i następuje tutaj uleczenie. Mamy gwiazdę u spodu. Gwiazda mówi o uleczeniu, o tym, że idziemy w dobrym kierunku. Gwiazda nam dodaje zdrowia też, <laughs> dopowiedzmy tego diabła.
Mhm, ósemka buław. Może to być, słuchajcie, podróż. W czerwcu gdzieś będziecie, słuchajcie, jechać, żeby pohulać. A, ja z kielichów. Tak może być rzeczywiście tutaj. Ale ja myślę, że wy się od czegoś generalnie uwalniacie tutaj w czerwcu. Od czegoś, co wam... Z... Mhm. Szóstka mieczy. Uwalniacie się od czegoś, macie dobre rozwiązanie. Jedno z rozwiązań do was przychodzi, je sprawdzacie i w ten, spo- w ten sposób się uwalniacie od sytuacji, która wam ciąży. Ale kochani, to nie musi być to, to rzeczywiście może być podróż, bo szóstka mieczy to też jest podróż gdzieś nad wodę. I tutaj zobaczcie, as kielichów, czyli fajnie, jakieś nowe, fajne miejsce, tu podróż i tutaj wydajemy pieniądze, <laughs> które udało nam się zaoszczędzić na wakacjach. Kochani, jest ok. Lipiec, co tam w lipcu? Lipiec dwadzieścia cztery dla wodnika. Lipiec dwadzieścia cztery. Powiem Wam, że drugi kwartał też dobrze wygląda. Wygląda tak, jakby wszechświat pozwala Wam się uwolnić od jakiejś sytuacji, która się działa nad Wami z przeszłości. Dobrze to wygląda. Ok, teraz co tam w lipcu? Lipiec, kochankowie, kochani, wspaniale. Spędzanie czasu z najbliższymi, o, umiarkowanie, łapanie oddechu, łapanie balansu, super, kochani, odpoczynek. Ale też, słuchajcie, będziecie robić to, co macie robić, to, co wszechświat chce, żebyście robili. Podejrzewam, wodniki, że to jest pomaganie ludziom, co? Bycie wodnikiem. <laughs> Dobrze to wygląda. Sierpień dwadzieścia cztery, sierpień dwadzieścia cztery. Tutaj podejmiecie dobrą decyzję właśnie w lipcu, słuchajcie. I tutaj wszechświat będzie kierował wasz, wami. Podejmiecie dobrą decyzję. Ok, sierpień dwadzieścia cztery, sierpień dwadzieścia cztery dla wodnika. Co tutaj mamy? Ach, miłość, dwa kielichy, pogada- pojednanie, dogadanie się, ugadanie się. Rozmawiamy na tym samym, yy, nad, rozmawiamy w tym samym, piątka kielichów tu, rozmawiamy na tych samych, yy, nadajemy na tych samych falach, słuchajcie, dwójka kielichów, tutaj jest piątka kielichów. Może tutaj chodzić, że albo jakaś stara miłość może do Was wrócić, coś Was trafi, będziecie chcieli wejść w tą drugą miłość, yy, znaczy w, w tą miłość po raz drugi, może z tą osobą. Generalnie tutaj jest jakieś uleczenie, jeśli były łzy do tej pory, te łzy widzę, że tutaj poprzez rozmowę, poprzez otwieranie się drugiej osobie, otwieranie się drugiej osobie, nie, coś tutaj nie brzmi gramatycznie. Otwieranie się drugiej osobie. Nieważne, kochani, tutaj chodzi o to, że ktoś nadaje na tych samych falach, co my, czyli jest dogadanie, jest miłość. I powiem Wam tak, tutaj niekoniecznie musi być miłość taka tutaj z tymi kochankami, to może być ktoś z Was, może pozna swoją taką bratnią duszę, przyjaciółkę, przyjaciela, coś takiego i będziecie, słuchajcie, razem coś działać, kochani, coś działać w ideologii, czyli w takich rzeczach, które ym, są Waszym hobbym, kochani, ale powiem Wam, że dobrze to wygląda, super, sierpień dobrze wygląda. Zatem dziewiąty miesiąc, wrzesień dwadzieścia cztery, co tam, kochani, co się zamyka, co otwiera? To jest ten kluczowy miesiąc. Powiem Wam tak, nie wypadła, ale się odwróciła królowa buław, także no, dobrze, dobrze.
Panna, tu z panną będziecie, słuchajcie, celebrować jej urodziny. <laughs> Pustelnik i wieża. No kochani, tutaj jest tak, tutaj ten we wrześniu wychodzi nam y, zmiana. Zmiana spowodowana y, sytuacją karmiczną, sytuacją saturniczą, bądź, słuchajcie, wodnik będzie uderzał, uderzał w rozwój duchowy, spirytualny. I myślę, że to jest to. Myślę, że tutaj, kochani, będziecie się skupiać na rozwoju spirytualnym, duch-, duchowym. Mm. Mhm. Wrzesień. Ktoś z Was może zacząć właśnie naukę. Mhm. Bądź ktoś z Was tutaj będzie chciał otworzyć coś swojego. Super słońce. A, sąd ostateczny. Kochani, tutaj jakaś, jakaś, jakieś dobro do Was idzie we wrześniu za rok. Jakieś rozwiązanie sytuacji, która się ciągnęła może jeszcze, słuchajcie, z tego zacznie się w dwa tysiące dwudziestym czwartym, zakończy się we wrześniu dwudziestym czwartym, bądź jeszcze wcześniej. Jeśli ktoś z Was tutaj będzie miał problemy, słuchajcie, z, nie wiem, z pójściem na swoje, z otwarciem jakiegoś swojego biznesu, bądź, słuchajcie, pójściem na social media, to tu we wrześniu to się wszystko ułoży. I generalnie też tutaj widzę, że ktoś z Was będzie szukał dobrego rozwiązania i Wy to rozwiązanie znajdziecie na jakąś Wasze sytuacje domowe, podejrzewam, ale też takie związane z pracą, z finansami. Słońce Wam przyświetla, jest dobrze, kochani, jest dobrze. Także tutaj widzę, że jeśli będą jakieś problemy, kłopoty, to Wy znajdziecie rozwiązanie na te problemy. Ale słuchajcie, kochani, trzeci kwartał, nie wiem, czy widzicie te wspaniałe karty. Kochankowi, dwa kielichy i pustelnik. I to powiem Wam tak, że ten pustelnik to też może to znaczyć to, że Wy po prostu po tych emocjonujących miesiącach tutaj, lipiec, sierpień, będziecie tak starali się um, odpocząć, zamknąć w czterech ścianach, pomedytować. To jest właśnie pustelnik. Ok, kochani, dziesiąty miesiąc, październik. Co tam w październiku dwadzieścia cztery dla wodnika? O, wielka siła tutaj, kochani. Tutaj będziecie, e, tutaj będziecie się, mm, będziecie przechodzić przez jakąś rozmowę, słuchajcie, z jakąś ważną osobistością. To może być ktoś właśnie od Was z pracy, jakiś szef szefów, bądź jakaś osoba, słuchajcie, z życia prywatnego, e, która jest dla Was autorytetem. Jakaś tutaj bitwa będzie trzeba przejść z, z tą osobą, ale słuchajcie, to jest taka bitwa, którą Wy wygrywacie, ponieważ wiecie, co macie, e, co chcecie osiągnąć, co, jaki cel macie i kochani, powiem Wam, ta dziewiątka przy tej dziewiątce była i jesteśmy na dobrej drodze. Jesteśmy doświadczeni przez życie, już wiemy, czego chcemy i dajemy radę. I to jest właśnie w październiku tutaj. Myślę, że tutaj chodzi o takie przejście, że tutaj ktoś z Was może będzie chciał rzeczywiście u, um, iść na swoje, na, otwierać swój biznes, tutaj będzie trzeba, słuchajcie, parę rzeczy pozałatwiać z urzędami, bądź poczekać na jakieś odpowiedzi zwrotne, ale wy dacie radę, przejdziecie przez to, słuchajcie, dziewiątka buław, tutaj jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu, osoba, która jest doświadczona, y, która wie, czego chce i już naprawdę jest nakierunkowana i nic Was, słuchajcie, z tej drogi nie, y, nie zmiecie.
Wiecie, w którym kierunku idziecie. Ok, kochani, listopad dwadzieścia cztery dla wodnika. Co tam w listopadzie? Listopad dwadzieścia cztery, wodnik. Uuu, as buław, kochani, albo nowy romans, nowy pomysł, ale generalnie kop do działania, chęć do działania. Czyli słuchajcie, kochani, przejdziecie przez jakąś tam bitwę, jeśli ona się pokaże pod koniec roku bardzo pozytywnie. I są trzy pentakle, jest chęć działania, współpraca, kooperacja, dobrze to wygląda, słuchajcie, będzie Wam się chciało za rok w listopadzie. <laughs> Grudzień dwadzieścia cztery, co tam w grudniu? W grudniu po południu u wodnika, co tam u wodnika w grudniu dwadzieścia cztery, energia główna. <clears throat> A, super, królowa kielichów, słuchajcie, zadowolenie. <clears throat> Rycerz Pentakli, zadowolenie, coś do Was przychodzi, słuchajcie, w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym udaje Wam się osiągnąć sukces. Słuchajcie, za, rozpoczęliśmy to, yy, rozpoczęliśmy to czytanie od Królowej Pentakli, kończymy Królową Kielichów. Królowa Kielichów ma w tym kielichu coś konkretnego, jest z niego zadowolona. Emocje są ok, jest równowaga, jest dobrze. Powiem Wam tak, myślę, że ten rok będzie, <laughs> będziecie bardzo zajęci w tym roku, będziecie spotykali mnóstwo ludzi, wakacje szykują się też wspaniale, szykuje się miłość, jeśli ktoś chce, czeka dla singli, ale też słuchajcie, uwalnianie się od sytuacji, które Wam nie służą. Myślę, że to jest Wasz rok, moje, wasz rok yy, i w ogóle taki dobry czas do Was nad, nadchodzi, moje kochane yy, wodniki. To jest budowanie stabilizacji w miejscu, gdzie mieszkacie, to jest szczęście, budowanie szczęścia. Yy, dobra, kochani, kochani, kochani. Ostatnia karta od Tarota. Wynik, rada bądź komentarz od Tarota. Siódemka kielichów. Kochankowie. Kochani, zdecydujcie się na coś. Zdecydujcie się na y, pomaganie innym ludziom. Jesteście na dobrym kier-, jesteście na dobrej drodze, kierujcie się w dobrym kierunku i powiem Wam tak, tutaj coś uda Wam się jakiś jeden kielich w tym roku sprowadzić na ziemię. Coś ze świata fantazji, ze świata Waszych marzeń przy-, y, przychodzi do Was, Wy nad tym pracujecie i to jest to, to co Wszechświat chce, żebyście y, robili. Co dla, dla innych, słuchajcie, wodników, <laughs> macie iść, macie iść drogą rozwoju duchowego, macie, słuchajcie, rozwijać się, macie patrzeć na to, co jest tym waszym talentem i dzielić się z innymi ludźmi. Mamy tu kochanków, słuchajcie, kochankowie to jest podjęcie dobrej decyzji. Tutaj i siódemka y, kielichów też wymaga od nas podjęcia dobrej decyzji. Słuchajcie, jak nie wiecie, co zrobić, patrzcie tam, gdzie możecie pomagać ludziom. To jest to, w tym kierunku macie iść. Macie się kierować miłością w waszych decyzjach, w podejmowaniu decyzji w nowym roku. Kochane wodniki, myślę, że to będzie wspaniały rok. Cieszcie się, celebrujcie, bądźcie uważni. Życzę Wam wszystkiego najlepszego na nowy rok. Do siego roku! Pa, pa!